Siemaneczko wszystkim, Szuwar z tej strony. Witamy z kuźni. Dzisiaj wtorek. Lecimy sobie łapki. Aktywację zrobiłem korę, czyli brzuszek. Deskę robiłem siedem minut z przekładaniem na boki, ale cały czas była trzymana pozycja. Rozciąganko, aktywacja. W sumie zajęło mi to trzynaście minut. No i teraz przechodzimy do prawidłowego treningu. Zaczynamy od bicepsa. Sztanga łamana. Za chwilę zobaczycie, co robię. Cztery seryjki po dziesięć powtórzeń, moi drodzy. I później będziemy przechodzić na wąski chwyt, a też wam pokażę. Dobra, mordeczki, widzieliście, jak to technicznie wyglądało? Wąski chwyt. Troszeczkę się pochyliłem do przodu. Eee, pewnie widzieliście nieraz na filmach amerykańskich, zwłaszcza tu mają taką opaskę i te bicepsy się tak trzymają na tej opasce. No to to jest ala, ala takie ćwiczenie. Przechodzimy do hantelków i przechodzimy dalej. Teraz opcja taka, sztanga prosta, długa olimpijka, po piętnaście dwadzieścia powtórzeń, trzy seryjki i to będzie finito na biceps.
Trzy serie tego ćwiczenia. Spójrzcie, co się dzieje już. Jest masakra. Na biceps. Spróbujcie sobie taki trening. Dosyć krótkie przerwy. Zapierdalamy. Dobra, jeszcze zaczynamy szybki triceps. Takie właśnie ćwiczonko w opadzie tułowia. Mało, mało widzę ludzi, żeby to robili na siłowniach. Nie wiem dlaczego. Fajne ćwiczenie rozgrzewające. Naprawdę polecam. Dobra, był Francuzik na ławeczce. Oczywiście bez gumy. Przechodzimy na linki na wyciągu i coś tam jeszcze na wyciągu i kończymy triceps. Dobra, patrzcie, jak się jedzie. Cyk. I tak jak mówiłem, nieodzownym elementem nawet na masie jest cardio. dziesięć minut, no piętnaście, bo oczywiście się rozpędzam, czyli nie można za dużo. Tak to wygląda. Tempo dziesiątka i lecimy z tematem. Po każdym treningu obowiązkowo, tylko nie po treningu, nie po treningu nóg. Po treningu nóg ma być tak w pizdę, że ma być bez cardio. A tak normalnie robimy. Na warsztat poszły łapy, widzieliście trening. Miazga, miazga wyszła. Pozdro, łapki w górę, komentarze. Dziękuję za uwagę. Komentował Jan Wężyk. Cardio zabójcze. Forma zabójcza. Pięknie siedzi łapka. Pięknie.